Siemanko, siemanko widzowie! Miał być o szesnastej, siedemnasta dwadzieścia, no niestety, ale no się trochę spóźniłem. Następny będzie na stówę o dwudziestej. O dwudziestej pierwszej, o, o, o dwudziestej dwudziesta pierwsza, może dziewiętnasta będzie wbijać kolejny filmik. Yy, short. Ja wstawiłem shorta. Jak nikt na, nie odpowie do jutra, dobra, dam wam dwa dni na tego shorta. Jak nikt na nie, nie odpowie, to zrobię po prostu jeden odcinek z żywiołów, a drugi z Pokemonów już na start. Jakby, no, normalność. Czekajcie, muszę coś zobaczyć, tylko na chwilkę i już wracam do odcinka. Już wracam do odcinka. Musiałem tylko coś zrobić. No. Macie dwa dni na tego shorta. Jak nie będzie, to po prostu sobie wybiorę odcinek, w którym będą żywioły. A tak to od razu, jak, jak będzie chociaż jeden na jakiś ten, to robię z tego. Bo to jest głosowanie. Wiecie, o co chodzi. A teraz patrzymy Pokemony. U, mamy dosyć ciekawe Pokemony, bo mamy Zapadosa, ale Galariana. Dlatego go wziąłem, bo jeszcze nie było o Galarianach. A ja wam chcę powiedzieć parę słów o Galarianów. I mamy... Czekajcie. Mamy Krowinajta albo Krowinita. Nie jestem pewien, ale fajna karta też. To przejdziemy teraz do galariańskich. Macie tutaj, patrzcie. Pokażę wam na tym. Macie nick. Bierzecie tak kartę i jak ma swoją nazwę, to małymi literami jest coś tam napisane. Ja mam tu, o widzicie? Tu o palcem podkreślam. Takimi li- małymi literami, jak macie obok nazwy Pokemona i jest tam napisane G A L A R I A N, Galarian, to nie. To ma, macie takiego farta, że go od kogoś go macie albo sami go macie, to nie, to jest inna galaktyka. To jak za zwykłe to się nie opłaca wymieniać, wam powiem. Galariana za zwykłe to za złote kiedy, to za złote się bierze. Jakby. No tak, mała stawka o Galarianach.
No, to jest Zapdos akurat. Ja nie wiem nadal, jaka to jest ta, jaki to jest żywioł, więc powiedzcie. Jest, ma dwieście H P. Ma dwieście H P i sto siedemdziesiąt ataku. sto siedemdziesiąt ataku. No i jest dosyć szybki, bo widać, że pani tutaj jedzie na rowerze i go dogonić nie może. Za bardzo. Tak to wygląda, niestety. A tutaj mamy, jeszcze raz muszę przeczytać, Krowina. Będę na to mówić krowin, bo nie wiem, jak się to nazywa w praniu. No nie, że do pralki tą kartę wrzuciłem. <laughs> Nie, nie, nie. Ma on sto siedemdziesiąt H P, żywioł kamienny. <coughs> Jak inaczej to wcześniej nazywałem, to znaczy, że się pomyliłem. No, ma on sto sześćdziesiąt ataku i pięćdziesiąt, plus pięćdziesiąt, kiedy użyje specjala. O. Tu macie wszystko napisane. Nie ściemniam. Y, zadaje on... A, nie. On ma... Nie, dobrze powiedziałem. Nieważne. Nieważne, nieważne i jeszcze raz nieważne. Następny filmik o dwudziestej pierwszej, może dwudziestej, może dziewiętnastej. To na tyle. Zostawcie lajka, subika i to dwie rzeczy. Dlatego dwie rzeczy, dwie karty. Jak chcecie więcej, zostawiajcie łapki w górę, a może będę robić trzy karty. Może cztery, a nawet pięć. Więc to wszystko zależy od was, widzów. Chyba że mnie nikt nie ogląda i, wy-, i no jakby gadam tu bez sensu. Jakby no to też tak może być. To tyle z mojej strony, pa.